Wydaje mi się, że po prostu nie weszliśmy dobrze w mecz, straciliśmy szybko bramkę. Podobnie jak tydzień temu z Górnikiem Łęczna, gdzie prowadziliśmy i kontrolowaliśmy całe spotkanie, mimo tego, że końcowy wynik był niekorzystny dla nas. No, koniec końców udało się to wyciągnąć, dlatego cieszy nas to podwójnie, że w takich warunkach, gdzie nie mamy styczności ze sztuczną nawierzchnią, udało nam się wygrać i wyciągnąć ten wynik w końcówce trzy jeden. Wiedzieliśmy, że tutaj nie zawsze będziemy mogli grać w piłkę, no bo to jest sztuczna nawierzchnia, piłka zachowuje się inaczej, więc wiedzieliśmy, że w tym spotkaniu ważne będą takie cechy wolicjonalne, charakterne i że będziemy musieli pokazać to i tak naprawdę w tym meczu wygra ten, kto będzie chciał bardziej tego zwycięstwa. Widziałem, że Michał zgra tą piłkę, poszedłem w ciemno, tak naprawdę gdzie gra głową nie jest moją mocną stroną, wolę jednak mieć tą piłkę przy nodze. Udało się, wpadła, także cieszy mnie to bardzo. Na pewno to, że oni tu trenują, a my nie mamy z nią styczności, jest bardziej korzystne dla drużyny z Częstochowy, ale wydaje mi się, że tak jak powiedzieliśmy sobie na samym początku, gdy przygotowywaliśmy się do meczu ze Skrą, mówiliśmy, że to nie będzie miało znaczenia, nie będziemy trenować, nie trenowaliśmy, raz weszliśmy tylko bodajże na sztuczną nawierzchnię w Krakowie, ale jakoś zbytnio nie przygotowaliśmy się do tego, chcieliśmy po prostu wyjść, wygrać mecz, zrobić swoje i, i, i przywieźć trzy punkty do Krakowa. Lubię mieć tą piłkę czasami już za bardzo i, i, i schodzę tam, gdzie jestem tak naprawdę niepotrzebny. Pracuję nad tym, wydaje mi się, że no, y, można było to zauważyć w drugiej połowie, że gdzieś to, gdzieś to lubię, gdzieś mi się to podoba i dobrze wychodzi, a w pierwszej połowie zdecydowanie mi tego brakowało, dlatego czułem jeszcze większy głód tej piłki.